Trzeci, czyli ostatni dzień szachów szybkich, to nie znaczy ostatni dzień zmagań na Superbet Rapid and Blitz Poland dwa tysiące dwadzieścia pięć, bo przed nami będą jeszcze dwa dni szachów błyskawicznych. Ale zanim one się wydarzą, zapraszam na podsumowanie dnia trzeciego i w szczególności skupimy się na tym, jak grał Jan Krzysztof Duda. W rundzie siódmej, czyli pierwszej trzeciego dnia zawodów, swoje partie przegrali Weselin Topałow, który przegrywa cały czas w każdym dniu swoje pierwsze partie, a potem trzecią rundę wygrywa. No i niestety przegrał Jan Krzysztof Duda i od tej partii zacznijmy. W pozycji na diagramie, jak widzimy, Aravindh Chithambaram ma pewien atak. Król czarnych jest nieskoordynowany, jest odkryty, jest w niebezpieczeństwie. Natomiast obiektywnie pozycja czarnych jest lepsza. Czarne mają figurę więcej, to poświęcenie wcześniej białych nie było poprawne, ale z praktycznego punktu widzenia nie jest to proste. Zobaczmy też na zużycie czasowe. Jan Krzysztof Duda tylko cztery minuty, a Aravindh Chithambaram dziewiętnaście. Jak widać, nie było łatwo tutaj robić posunięcia. I teraz Jan Krzysztof Duda zagrał ruch hetman C cztery, ruch, który mm, okazał się niedokładny, dlatego że istotne było zagrać hetman C siedem, postawić hetmana na D sześć, na przykład po wieży C jeden hetman D sześć, kryć tutaj czarne pola, też wieża nie może wjechać na siódemkę. Takie ustawienie dawało czarnym bardzo dobrą pozycję. Natomiast ruch hetman C cztery, wieża C jeden, hetman D pięć, wydaje się, że czarne zdobywają tempo, ale tak naprawdę po hetman G trzy widzimy, że figury czarnych trochę dublują swoją pracę. Czarne miały dobrą kontrolę po białych polach. Problemem są pola czarne i teraz też ten hetman na D pięć nie stoi fortunnie, bo ta wieża nie tylko planowała zjechać na C siedem, ta wieża może pójść na C pięć i możecie teraz zatrzymać wideo, zastanowić się, co powinny były zagrać czarne. Kluczowym ruchem było wieża C osiem, żeby wymienić groźną figurę białych, zmniejszyć potencjał białych tutaj do ataku. A po ruchu H pięć ciekawe zagranie, żeby wieżę na przykład w ten sposób wciągnąć do gry, również H cztery może pójść z tempem. Poszło wieża C pięć i tak ta pozycja po prostu już teraz jest niedobra. Wieża wchodzi do akcji, król nie zdąży się schować po ruchu hetman D cztery, który komputer mówi, że jest błędem, ale to nie zmienia tak naprawdę oceny pozycji. Wieża F pięć, król E osiem i hetman C siedem to jest jeden z wielu możliwych posunięć. Widzimy, że teraz król białych już, król czarnych nie zazna tak naprawdę nigdy spokoju i Partia jeszcze się toczyła, tutaj jeszcze trzeba było grać trochę dokładnie, ale yy, tak summa summarum ten król, tak jak mówiłem, yy, nie znajdzie spokoju. No tutaj została stracona wieża yy, i jeszcze parę posunięć w tej partii się potoczyło, ale tak naprawdę no, strata materiału, król cały czas jest pod, pod atakiem. Kilka prostych posunięć i tak, i teraz Jan Krzysztof Duda musiał się poddać. Runda ósma przyniosła nam wiele ciekawych wyników, aż cztery rezultatywne partie, ale chyba w szczególności czekaliśmy na zwycięstwo Jana Krzysztofa Dudy. Zobaczmy, jak poradził sobie z Bogdanem Danielem Deakiem, najlepszym zawodnikiem w Rumunii, zresztą moim kolegą klubowym, z którym zdobywaliśmy srebrny medal drużynowych Mistrzostw Polski w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w klubie Dwie Wieże Kraków. Jan Krzysztof Duda zagrał tutaj jak Fischer. Zobaczcie na, na ten plan, od jakiego zaczął. Czy w tej pozycji wydaje się, że nic takiego się nie dzieje? Generalnie białe figury nawet nie przeszły czwartej linii. Grając białymi wygląda to, jakby nie było to by zbyt um, um, ambitne, ale zobaczcie, co się dzieje dalej. Poszło król H jeden. Ruch jak ruch, być może schodzimy z linii G, ale mogę Wam powiedzieć, że jest tutaj dużo głębszy zamysł start, startując tym posunięciem. Po hetman H sześć białe zagrały jeszcze B cztery, żeby troszeczkę zdobyć tutaj przestrzeni na skrzydle hetmańskim. Czasami ruch B pięć może będzie istotny. Poszło A sześć. I teraz, teraz ruch, który zagrał Fischer w chyba siedemdziesiątym roku. Wieża G jeden. To jest, to jest ten plan. Białe chcą zagrać G cztery i zobaczcie, ten goniec z B dwa, który w tym momencie troszkę śpi, jest poblokowany przez taki łańcuch pionowy. Jak zagramy G cztery, dojdzie do G pięć, może uda się rozerwać ten łańcuch pionowy. Tutaj zawsze skoczek może wskoczyć na E cztery i ta harmonia białych figur no, może rzeczywiście stworzyć cuda. I po kilku posunięciach zobaczmy skoczek E siedem, G cztery, goniec D pięć, właśnie skoczek wchodzi na E cztery. Widzimy transformację, wszystkie figury białych patrzą teraz w kierunku skrzydła królewskiego.
I wieża H trzy. Widzimy, że, że atak jest tutaj bardzo, bardzo groźny. Może coś się też wydarzyć na polu H siedem. I teraz może skoczmy do pozycji um, po trzydziestu czterech posunięciach. Um, teraz Bogdan um, Daniel zagrał hetman F pięć, ruch, który uważany był przez komputer za błąd, chociaż ta pozycja już, już była bardzo, bardzo niebezpieczna. I zadanie dla Was, zadanie dla Was z tej partii, w jaki sposób złapać hetmana czarnych. To jest taka podpowiedź. Odpowiedź jest naprawdę zaskakująca, bo mm, gramy ruch E cztery. I idea jest taka, że jeśli czarne zbiją na E cztery, to możemy zagrać G sześć i dać mata, bo oczywiście jakbyśmy zagrali G sześć od razu, no to byłaby wymiana hetmanów. My hetmanów wymieniać nie chcemy, więc po E cztery poszło hetman F cztery i teraz cichy ruch król G dwa, żeby utrzymać skoczka na F trzy, a po ruchu wieża E sześć chcemy zagrać wieża H cztery i ten ruch też by tutaj wygrywał, bo forsuje oddanie hetmana na F trzy. Natomiast jeszcze w tej pozycji, o ile mamy dwa pionki przewagi, jest to wygrana pozycja, no to trzeba byłoby się troszkę pomęczyć, a wygrywamy szybciej. Szach na H siedem, wieża H cztery i hetman jest złapany. Hetman nawet właśnie nie może, tutaj jak zbije na F trzy, no to straci hetmana za skoczka. Nie będzie oddania jakości jak w wariancie pokazanym przed chwilą, więc naprawdę bardzo ciekawa partia Jana Krzysztofa Dudy i fajnie było zobaczyć ten dawny plan Fischera w akcji. W dziewiątej rundzie, czyli w ostatniej rundzie szachów szybkich, swoje partie wygrali zawodnicy z Indii. Aravindh Chithambaram z Alirezą Firouzją i Ramesh Babu Praggnanandhaa z Janem Krzysztofem Dudą. I dzisiaj oglądamy partię Polaka, więc zobaczmy, co tam wydarzyło się u Janka. W pozycji na diagramie widzimy, że komputer pokazuje ocenę równą. Mamy tu jednak bardzo, bardzo dużo dynamiki, są tutaj wyścigi, bo pion białych nie jest tak daleko od promocji, ale również pionek czarnych może być tutaj silny. Natomiast jak grać czarnymi? Nie jest to proste grać tutaj na sekundach, natomiast możecie sobie zatrzymać pozycję, poanalizować dłużej, poszukać, czy, czy zagralibyście lepiej niż Jan Krzysztof Duda.
Janek zagrał ruch A cztery, natomiast był tutaj ciekawy motyw. Można było dać szacha i na przykład po król D trzy po prostu dać kolejnego szacha i o dziwo jest tak, że tutaj król nie może podejść na C dwa, jak król pójdzie na C cztery, to jest szach na B cztery, jak król pójdzie na C trzy, to mamy szacha na B trzy. Ta kooperacja skoczka z wieżą jeszcze przy pomocy pionka A sprawia, że mamy no, tak naprawdę wiecznego szacha tutaj. A jeśli oczywiście król by gdzieś tam poszedł daleko, no to wtedy zabieramy ważnego pionka z F dwa. Teraz jeszcze jak będzie szedł pionek A, no to będzie to jeszcze silniejsze przy takim słabym królu białych. Tu jeszcze wisi skoczek, więc generalnie no to nie wchodzi w rachubę, więc generalnie partia zakończyłaby się remisem. Natomiast po ruchu A cztery białe nie wyczuły niebezpieczeństwa i zamiast uciec królem najpierw, król F trzy, to poszło wieża A osiem. Ruch logiczny, stajemy za pionem czarnych, ale teraz ponownie. Ponownie, jeśli nie widzicie, możecie zatrzymać wideo, znowu poszukać, jak grać czarnymi. Poszło wieża A jeden i to był już kluczowy błąd. Należało znowu dać szacha na D cztery i teraz y, troszeczkę inny motyw działa, bo na przykład po ruchu król D trzy nie dajemy szachów z tej strony, bo po wieży B trzy król C cztery nie mamy kolejnego szacha. Natomiast dajemy szacha z tej strony, wieża D jeden. Jak król pójdzie na E trzy, to po prostu dajemy szacha i król musi wrócić. I kluczowym motywem jest to, że po król C trzy, wieża C jeden, jak król pójdzie na linię B, to możemy dać szacha takiego i nie wisi pionek z A cztery, tak, bo jeśli zostanie zbity, to mamy taki prosty motyw taktyczny. Więc można było w ten sposób zremisować partię, a poszło wieża A jeden, no i tutaj już, już Praggnanandhaa zagrał król F trzy, już król uciekł z tego niebezpieczeństwa, no i pionek H jest groźniejszy niż pionek A. Zresztą białe mają też piona więcej. Zresztą zobaczmy ostatnie posunięcia tej partii. Więc generalnie tutaj czarne próbują jakoś królem zatrzymać marsz pionów białych, natomiast te piony białych bardzo, bardzo dobrze się bronią. I jeszcze teraz udało się przemanewrować skoczka białych na pole C dwa, żeby zdobyć pole, no, pionka A dwa, bo wieża z A jeden już nie mogła tam, tam dłużej stać, więc zobaczmy jeszcze kilka posunięć. Padł pionek A dwa i myślę, że tutaj możemy skończyć. Partia jeszcze się chwilę toczyła, ale już bez większych ciekawostek, więc wielka szkoda, że Jan Krzysztof Duda nie znalazł tego motywu remisującego. Nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o tym, <laughs> jak w ostatniej partii gra Weselin Topałow. Generalnie, jak już wspomniałem na starcie pierwszego i drugiego dnia Weselin Topałow przegrywał dwie swoje pierwsze partie, potem wygrywał trzecią, niezależnie z kim grał, i to mogło się powtórzyć trzeciego dnia zawodów. Tutaj Weselin Topałow dostał kompletnie wygraną pozycję z Władimirem Fiedosejewem. Być może nie, nie najbardziej technicznie realizował swoją przewagę, a na pewno w tym kluczowym momencie, który widzimy teraz na diagramie. Białe mają piona więcej, trzeba tylko ustabilizować sytuację i można było na przykład zagrać skoczek C cztery, potem wieża może pójść na przykład na H pięć, w sumie tu wieża też może iść na B pięć, jest, jest ileś możliwości, król będzie tutaj wchodził i po prostu partia jest wygrana. No, przykładowo skoczek D siedem, powiedzmy wieża H pięć, król E sześć, król D cztery, tutaj później będziemy grali wieża H sześć, powoli, powoli wyrzucimy figury czarnych. A w partii poszło D siedem i po tym ruchu szybko Weselin zrozumiał, że oddał swoją przewagę, bo teraz po ruchu król E sześć, co prawda był w stanie zbić pionka z B sześć, ale tu po tych wymianach wieżówka jest po prostu remisowa. Wieża B pięć i teraz można było grać pasywnie wieża A osiem, ale król C sześć najbardziej techniczne posunięcie, bo teraz po wieży A pięć jest wieża B osiem i na przykład po wieży B pięć pionówka będzie oczywiście remisowa. Więc białe jeszcze popróbowały kilka posunięć, ale to nie miało, to nie miało znaczenia tutaj. Czarne są zbyt aktywne i tak partia zakończyła się remisem w ten oto sposób. Zatem po dziewięciu rundach szachów szybkich klasyfikacja jest następująca. Prowadzi trzech zawodników. Od początku turnieju prowadził Władimir Fedoseev i tutaj miał trochę szczęścia w partii z Topałowem, ale tak, on już od pierwszego dnia był na prowadzeniu, natomiast drugiego dnia dołączył do niego Alireza Firouzja, a teraz dołącza Aravindh Chithambaram. Wszyscy po jedenaście punktów, ale trzeba przypomnieć, że punktów jeszcze jest do zdobycia aż osiemnaście, bo będziemy mieli dwa dni po dziewięć rund szachów błyskawicznych. Tam partie będą liczone normalnie, po jednym punkcie, tutaj były liczone podwójnie. Te różnice nie są duże i za nimi Ramesh Babu Praggnanandhaa, Levon Aronian, to jest tylko jeden punkt różnicy. Dalej Maxim Vachier-Lagrave dziewięć punktów i jeszcze da- dalej Bogdan Daniel Deac, Jan Krzysztof Duda osiem punktów. To nie wygląda jak dobry wynik Polaka, ale Trzy punkty straty do prowadzących to też nie jest jakoś bardzo dużo i wiemy, że Jan Krzysztof Duda radzi sobie świetnie w szachach błyskawicznych, więc są tutaj szanse, choć nie brakuje innych ekspertów. Alireza Firouzja jest na przykład obecnie drugim zawodnikiem na świecie według rankingów. A końcówkę tabeli domykają Dawid Gavrilescu i Weselin Topałow.